Wszyscy pod Biedrę.
Niskie ceny. Niskie ceny. Niskie ceny. Jak to chyba z Mokim robiłem, to...
Ej, czemu ten gościu nie jest w ekipie?
skkf.
Nie wiem. Co ty robisz na moim samochodzie?
skkf, dzisiaj będę miał kamerę.
O Boże.
Ale...
Wow.
Czekajcie, znalazłem coś, co pozwoli mi zniknąć.
Nie, tutaj nie ma.
Ale...
Ta, bo on wszystkich zabija, to jest denerwujące.
To mi powie, co się z PlayStation dzieje, bo coś takiego wydaje.
Nie wiem, wyłącz korki, szybko.
Włącz korki.
Witam na live z GTA.
Dawida z tego.
Ej, wyglądam jak Husiek. Pokazać ci sztuczkę? Ej, Molfi, chcę zobaczyć sztuczkę?
Pokaż.
To czekaj, patrz.
Popchałeś mnie.
Nie, nieważne. Dobra, patrzcie, tak się przelatuje tunel. Uwaga. Lecę tunel, lecę sobie powolutku.
Ej, Moki.
Lecę.
Jak się głosowało?
Lecę.
Klikasz start,
Lecę. Lecę, lecę.
Zabij mnie!
O Jezu! SKKF, SKKF, SKKF.
Ale SKKF, ktoś się pyta, czy będzie live na SKKF 2.
Ej, SKKF.
SKKF.
Tak, żeby ją dotknąć?
Tak,
Od zewnętrznej strony, tak.
Czubkiem najlepiej.
Od tej?
Tak, dokładnie. Tak jakbyś miał mu zamknąć po prostu.
Mogę
Zabijania mnie.
What the fuck? Gdzie ja jestem? LOL! LOL! Gdzie ja jestem? Ale faza! What the fuck?
I lecimy po ciebie.
No. O Boże.
Co?
Jesteś jeszcze gorszy niż ja, serio.
Nie.
O Boże.
Jadę z tobą.
Ojej, ojej, O Boże!
Uważaj, uważaj!
O Boże!
Boże!
O Boże!
Boże!
O! Jaś!
Teraz to kurczę przegiąłeś, wyjmuję Koniec.
No wsiadaj do mnie. Jezu, Jasiu, wsiadaj! Wsiadaj! No wsiadaj! O Boże! O Boże! Co ty robisz? O Jezu!
Boże, twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Lubię to, że wsiadasz czasem samochodu, mam czas, żeby jeść.
Hej. Nie, proszę pana. Nie, nie, co, czemu uciekasz? Hej, dobra, ty jesteś tutaj mądry.
Po rekord! Gejgo goni! Jaki będzie rekord? 9,58! Była
Ja pierniczę, o Boże.
Hej, Usain Bolt! Ja go zaraz złapię.
Stary, ale...
Ja go zaraz złapię.
9,58!
O Boże. Dobra, to słuchajcie, tak na...
Ej, chodź tu na zdjęcie, no.
Tak, żeby wam się dobrze spało.
Zabiłeś wszystkich.
Adafiego oszczędzimy.
Miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi.